Mam na uchu taką zmianę, yy, która była już usuwana trzykrotnie.
Mhm.
Dwukrotnie było to wycinane skalpelem, yy, po czym na szwach, które miałam założone, odrosło to w takim właśnie kształcie, jaki miały te szwy.
Mhm.
Za trzecim razem miałam usunięte to laserowo i wtedy odrosło w ciągu około roku. W międzyczasie zaliczyłam dużo różnych lekarzy, chirurgów, chirurgów medycyny estetycznej. Wszystko się kończyło na konsultacjach. Dowiedziałam się, że no tak już musi być. Że to i tak będzie odrastało, że za chwilę nie będę miała nic z płatka ucha, bo nie będzie już po prostu czego usuwać. Raz wychodziłam od lekarza, wsiadałam do samochodu i po prostu już z bezsilności płakałam, bo chciałabym się tego pozbyć, no ale skoro jeden lekarz, drugi, trzeci chirurg medycyny estetycznej e, mówi mi, że nie ma sensu tego usuwać, bo to i tak odrośnie, to ja już zaczęłam wierzyć w te słowa. I to było takim odcięciem od tych marzeń.
Czy wie pani, jaki charakter ma ta zmiana? Co to jest? Czy ktoś panią poinformował?
E, zostałam poinformowana, że jest to bliznowiec.
No zgadza się, jest to bliznowiec, jest to taki rodzaj łagodnego nowotworu skóry, który właśnie występuje jako taki, taka przerośnięta blizna, przerosły guz skóry. Najczęściej po urazie, czy na przykład takim, jakie jest przekłuwanie uszu.
Przyjechałam tutaj z taką nadzieją, że już wrócę bez tej zmiany, ponieważ utrudnia mi to może nie do końca codzienne funkcjonowanie, ale to nie jest tak, że ja to dotykam i ja tego nie czuję. Przy chodzeniu, schodząc ze schodów, czuję, jak mi to drży. Ta zmiana rośnie, czasami się zmniejsza, czasami jest fioletowa, czerwona. Czuję się, jakbym miała obcego na uchu, szczególnie gdy zbiegam po schodach, gdy gdzieś idę szybko.